Okrąg mamy podane, jaki jest opisany trójkątem ABC. Oblicz pole tego trójkąta, jeśli on i w podpunkcie A mamy prostokątne równoramienne. Czyli co musimy zrobić? Wiemy, że tak, że środek naszego okręgu, naszego punktu, to będzie 2 i 2, natomiast promień to jest równy pierwiastek z 29, no bo mamy tutaj po prostu 29. A dlaczego 2 i 2? Ponieważ tutaj mamy x minus 2, czyli x jest równe 2, y minus 2 jest równe 0, czyli y jest równe 2, stąd nasze współrzędne. No i tak, prostokątny równoramienny. Wiemy, że trójkąt ABC jest trójkątem prostokątnym równoramiennym, czyli skoro okrąg jest opisany na naszym trójkącie prostokątnym, to wiemy, że długość przeciwprostokątnej naszego trójkąta jest równa średnicy okręgu. Czyli przeciwprostokątna będzie w takim razie miała długość 2 razy r, czyli u nas to jest 2 razy pierwiastek z 29. Przyprostokątne mają jednakową długość, czyli możemy skorzystać tutaj z twierdzenia Pitagorasa, czyli będzie to a do kwadratu dodać a do kwadratu jest równe 2 pierwiastek z 29 do kwadratu, czyli mamy 2a kwadrat jest równe 4 razy 29. Dzielimy sobie to przez 2, czyli a kwadrat będzie równa 58, czyli a to jest pierwiastek z 58. Mamy policzyć pole tego trójkąta, czyli pole będzie równe 1 druga razy pierwiastek z 58 razy pierwiastek z 58, czyli mamy 1 druga razy 58 i będzie to 29. W podpunkcie B prostokątny, a jedna jego przyprostokątna jest zawarta w osi OY. Czyli tak samo promień nasz trójkąta, czyli średnica przeciwprostokątnej, będzie miała długość 2 pierwiastki z 29, czyli wyznaczamy punkty przecięcia okręgu z osią OY. W podpunkcie B, czyli OY to x jest równe 0. Zatem x minus 2 do potęgi drugiej dodać y minus 2 do potęgi drugiej jest równe 29 i za x podstawiamy 0, czyli 0 minus 2 do drugiej dodać y minus 2 do drugiej jest równe 29. Mamy minus 2 do kwadratu, czyli to będzie 4, dodać y do kwadratu minus 4y plus 4, bo mamy wzór skróconego mnożenia, jest równe 29. Zatem y minus 4y plus 8 minus 29 jest równe 0.
Y do kwadratu minus 4y minus 21 jest równe 0. No i mamy postać funkcji kwadratowej we wzorze ogólnym, czyli liczymy deltę. Wzór na deltę dla przypomnienia b kwadrat minus 4a razy c, czyli u nas b to będzie minus 4, minus 4 do kwadratu, minus 4 razy a, czyli 1 i razy c, czyli 21 na minusie, będzie równe minus 4 do kwadratu, czyli to jest 16, dodać 4 razy minus 21, czyli będziemy mieli 84, jest równe 100, czyli pierwiastek z naszej delty to będzie 10. No i liczymy miejsca zerowe, ponieważ delta wyszła nam większa od zera. Zawsze liczyliśmy x, x1, x2, no to mamy tutaj niewiadome y, więc liczymy y1, y2. Czyli mamy we wzorze minus b minus pierwiastek z delty przez 2a albo minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Czyli będzie 4 minus 10 na 2, otrzymujemy minus 6 drugich, czyli minus 3. No i y2 jest równe 4 plus 10 na 2, czyli mamy 14 na 2 i jest równe 7. Czyli punkty przecięcia okręgu z osią OY będą miały 0 i minus 3 oraz 0 i 7. Musimy wyznaczyć długości przeciwprostokątnej trójkąta ABC, czyli musimy podstawić to do naszej długości i będzie to 0 minus 0 do kwadratu, dodać minus 3 minus 7 do kwadratu jest równe 10. Oznaczamy szukaną naszą długość, czyli b jest większe od 0, czyli liczymy to 10 do kwadratu plus b kwadrat jest równe 2 pierwiastek z 29 do kwadratu, czyli mamy 100 plus b do kwadratu jest równe 4 razy 29. Zatem nasze b kwadrat jest równe 116 minus 100, czyli jest równe 16, zatem nasze b będzie równe 4. A pole to jest 1 druga razy 4 razy 10, czyli czwórkę, dwójkę skracamy, 2 razy 10 otrzymujemy 20. W podpunkcie C równoramienny ostrokątny mamy podane współrzędne punktu A i B są wierzchołkami przy jego podstawie. Czyli mamy podane współrzędne punktu AB, środek okręgu opisanego na naszym trójkącie, znowu ma tę samą nasza prosta, więc mamy te same punkty, czyli nasze S będzie takie samo, czyli mamy 2 i 2. Nasza prosta Czyli znowu jest y równe 2. Możemy jeszcze zauważyć, że punkt C należy do naszej prostej L, czyli SC będzie pierwiastek z 29, zatem będzie on miał współrzędne 2 dodać pierwiastek z 29 oraz 2. Nasz odcinek AB będzie równy 4, czyli wysokość trójkąta, zarazem nasza wysokość, to jest odcinek SC. Dodać 2 plus 3, czyli to jest pierwiastek z 29 plus 5. I możemy od razu wyliczyć nasze pole, czyli to jest 1 druga razy 4 razy pierwiastek z 29 plus 5. Dwójka z czwórką skracamy, mamy 2 pierwiastek z 29 plus 5. W podpunkcie D równoramienny rozwartokątny, podane współrzędne punktu D, A, B są wierzchołkami przy jego podstawie. Czyli tak, mamy podane punkty AB. Środek naszego okręgu znowu ma współrzędne 2 i 2. Promień nadal wynosi pierwiastek z 29, czyli to jest również nasz odcinek SC. Nasza wysokość będzie równa SC minus 2, czyli to jest pierwiastek z 29 minus 2. No i liczymy tak naprawdę od razu już pole, bo to jest 1 druga razy 10 razy pierwiastek z 29 minus 2, czyli mamy 5 pierwiastek z 29 minus 2.